Pierwsze kwalifikacje w życiu, debiutancka rola, jak ci się podobało, jak to ciśnienie było przed startem?
Wiesz co, ja generalnie bardzo ostrożnie podchodzę do tematu, tak? I zrobiłem strasznie słaby czas na pierwszych trzech okrążeniach. Dopiero potem zjechałem. Chłopaki mi poprawili ciśnienie. Tak, i z 2 minut od razu na 56. I zrobiłem, no niestety tylko dwa kółka. Mogłem jeszcze jedno zrobić, ale Przemo tam mówił na odprawie, oszczędzaj opony, tam wiesz, no jestem świeżak, tak? Więc się oszczędzam. No ale no co, trochę wstyd, nie? Na końcu. Ale nie, no dobra, jest fajna zabawa, naprawdę świetnie. Trochę się denerwowałem na początku, nie? Bo to wiesz, straszne myśli, ale zaraz mam kwalifikację do Endurance. Zobaczymy, będę jechał z Damianem i to mój pierwszy weekend wyścigowy, więc ja po prostu się oddaję temu, ale jest mega zabawa, mega fan.
Jaki plan na wyścig?
Nie mam planu. Po co mi plan? Przecież jak się dobrze poczuję, no to umówmy się, no.
To wynik przyjdzie.
Mogłem ustawić wyścig, ale nie będę tego robił. <laughs>